Co mam dla Was dzisiaj? Kolejny stroik. Tak, tym razem będzie stroik ze zniczem. Wstążka, wiecie, no ma taki połysk i no dla mnie te kwiaty ze wstążki są po prostu mega. Usuwam sobie... O, samo mi się usunęło. Asiasiowo. Dzień dobry, kochani. Witam Was po dwutygodniowej przerwie. Wróciłam do żywych. Co mam dla Was dzisiaj? Kolejny stroik wszystkich świętych coraz bliżej, więc myślę, że jeszcze jeden pomysł na stroik Wam się przyda. Może akurat ktoś skorzysta. Oczywiście mój ulubiony materiał, wstążka. Będziemy sobie dzisiaj robić takie oto kwiatuszki. Podobne do tych, które robiłam już kiedyś, ale mm, nieco inne. No to co? Jedziemy. Ja zrobiłam kwiatki dwukolorowe. Możecie oczywiście zrobić jednokolorowe. To już według uznania. Mi nawet łatwiej będzie Wam wytłumaczyć wszystko po kolei, jak mam dwa kolory, bo biorę sobie jeden kolor. Tutaj mam paseczek długości siedem centymetrów, to jest wstążka dwa i pół centymetra i sześć centymetrów drugi. siedem i sześć. Składamy na pół. Odcinamy tutaj górę, tak po skosie. Opalamy. Teraz trzeba szybko zacisnąć. Jeśli Was parzy w ręce, to y, możecie to zrobić pęsetą. I teraz składamy tutaj ten dół do środka, z drugiej strony tak samo. Do środka i opalamy ten dół. Też szybciutko zaciskamy. Tutaj nam się wszystko ładnie połączy. I proszę bardzo, takie płatki. Jak ktoś oglądał poprzednie filmiki, tam już takie płatki robiłam. No tak samo robimy ten mniejszy. I teraz tak, tych małych płatków potrzebuję więcej. dziesięć na jednego kwiatka, dziesięć małych i sześć dużych. Bardzo się cieszę, że ten poprzedni film ze stroikiem na grób, no cieszy się bardzo dużą popularnością. Fajnie, że korzystacie z tego mojego pomysłu. I powiem Wam szczerze, nawet wczoraj gdzieś mi się na Facebooku akurat wyświetliło ogłoszenie o sprzedaży stroików. Co prawda stroik z takich kwiatów gotowych, kupnych, ale doznałam szoku, bo stroik, gdzie naliczyłam chyba trzynaście kwiatów i to były róże, tylko różnej wielkości. Słuchajcie, dwieście dziewięćdziesiąt złotych.
Kowara baba. No powiem Wam, że cenią się ludzie. Ja wiem, że no, to trochę kosztują te wszystkie materiały i trzeba chwilę czasu poświęcić na to, żeby taki stroik zrobić, ale no nie wiem, może ja się nie znam. Jeśli ktoś takie stroiki wykonuje, to przepraszam, jeśli się obrazi teraz za takie moje gadanie tutaj, ale, ale dla mnie dużo. Jak mogę sobie zrobić sama, to wiecie, zawsze to zostaje w kieszeni, prawda? No dobrze, moi drodzy, płatki gotowe, to bierzemy się za sklejanie. Jak to robię? Po prostu tutaj na tym brzegu takim, no tutaj jest tak ładnie wydzielone na tych płatkach, nakładam trochę kleju i przyklejam drugi płatek. Teraz znowu nakładam tutaj na tym brzegu klej i przyklejam trzeci płatek. I znowu klej, płatek, klej, płatek i klej, płatek. Mamy tym sposobem sześć płatków, tak? I teraz łączymy pierwszy płatek z ostatnim. Tu nakładam trochę kleju i łączę. Od razu powstaje mi taki fajny kształt kielicha. Proszę bardzo. Teraz łączę sześć małych w taki sam sposób. Jeden, dwa. I dodajemy kolejne. Tak jak mówiłam, no yy, nieskomplikowane. Stroik wydaje mi się dosyć yy, szybki i łatwy do zrobienia. Zobaczymy, jaki będzie efekt końcowy. Mamy już cztery. Ten stroik, który robiłam ostatnio, był taki dosyć, dosyć duży. Może nie jakiś przesadnie duży, ale dosyć duży. Ten będzie mniejszy. To będzie po prostu taki stroiczek symbolicznie na grób. Ale wydaje mi się, że będzie fajnie wyglądał. Mamy sześć. Sklejamy pierwszy z ostatnim. Dobrze, i teraz z tych małych płatków robimy trzeci kielich, ale używając czterech płatków. Już nie sześciu, tylko czterech. Szybciutko sklejam. Cztery płatki. Dwa, Trzy. I przez to, że te płatki mają dwie wielkości, to one też tak fajnie się układają, bo nie zachodzą jedne na drugie, nie przysłaniają się, tylko się układają tak warstwowo fajnie. Dobra, i teraz łączymy. I tutaj już mamy taki fajny, malutki kielich, taki środeczek. I słuchajcie, do środka ja używam takich, takich perełek na, na nitce. Możecie użyć takich, jak już pokazywałam, pokazywałam ostatnio. Takie gotowe z Pepco. Z Pepco to są. A te kupiłam na Allegro. Tu już są gotowe w takim, w takiej wiązce. Tutaj sobie musimy wiązkę zrobić, więc ja biorę, biorę sobie trzy te pręciki. Takie składam. I przyklejam je tutaj do środka. O tak. Mamy fajnie ten środeczek tak wypełniony. Teraz łączymy go z tym drugim kielichem. Ciach. I łączymy z trzecim, największym. Dobrze. I kwiat mamy gotowy. Liście robimy w taki sam sposób jak płatki. Tylko podpowiem Wam, że ja użyłam tutaj dwóch szerokości wstążki. Tu jest trzydzieści osiem, a tutaj jest dwadzieścia pięć milimetrów. I dokładnie tak samo jak te płatki wykonuję liście. Dokładnie tak samo, więc no, nawet nie będę Wam pokazywać, bo szkoda Waszego czasu. I słuchajcie, jak robimy ten stroik? Ja sobie go wymyśliłam, uwaga, ta, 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 tam, na ramce. Na ramce, tylko tak, usuwam sobie, o, samo mi się usunęło. <laughs> Jak cudnie. To yy, w zamyśle to miało być usunięte, z tym, że najpierw chciałam sobie usunąć obrazek ze środka, no ale dobra. Umówmy się, że tak to miało wyglądać. Usuwam sobie ten obrazek ze środka. Tak, patrzcie, jaka słodka babcia, taka piękna. Może do czegoś wykorzystam. Zostawiam sobie tutaj tylko szkło i um, usuwam sobie też um, te wszystkie tutaj elementy. Czy mi się to usunie? Jakoś spróbuję to wykręcić, bo to mi będzie troszkę przeszkadzać. Będzie mi nierówno stało ta ramka.
O, w miarę się udało. Jeszcze to bym chciała jakoś oderwać. Wow, jak to jest mocno przyklejone. Nawet nie wiem, czy mi się uda to wyrwać. W każdym razie wiecie, jak coś tutaj <laughs> macie odstającego, to musicie to usunąć, bo Wam będzie nierówno stał cały stroik. Jak to mocno siedzi. O mamo. Jest siła. Dobra, <laughs> zostało ostatnie. Aż się zmachałam. Dobra, z powrotem montujemy to. I tak, ok. I widzicie, teraz już nam fajnie płasko leży sobie ramka. No i co teraz? Obklejamy sobie ramkę liśćmi. Po kolei przyklejam liście. Moja ramka, jak widzicie, jest taka y, dosyć ładnie tutaj wyprofilowana. Ma jakieś takie ozdobniki, więc ja jej całej nie będę zaklejać, bo chcę, żeby ją było widać. Jeśli nie chcecie, żeby było widać Waszą ramkę, bo na przykład Wam się, no nie wiem, nie podoba, czy jest jakaś taka prosta, zwykła i chcecie ją zakleić, no to oczywiście zaklejamy ją jeszcze tutaj y, wszędzie na tych brzegach. I teraz mieszam. Mieszam te duże liście z małymi. Troszkę dużych, troszkę małych. Teraz będę tak sobie warstwowo układać. Lecimy najpierw pierwszą warstwę, a za chwilę będziemy lecieć kolejną. Tutaj niektóre wpuszczam bardziej poza ramkę, inne mniej. Jakby no, nie trzymam się tutaj linijki. Te liście, w ogóle ten kształt płatków mi się osobiście bardzo podoba, bo one są takie fajne, strzeliste, takie eleganckie. Wiecie, coś mi się z klejem dzieje. Z pistoletem. Z klejem wszystko ok, tylko coś mi pistolet nie podaje tego kleju. No dobra, lecimy z tymi liśćmi, bo ich jednak <laughs> troszkę trzeba przykleić. Wiadomo, im większa ramka, tym więcej liści. No ja sobie tu wybrałam akurat taką małą ramkę. No ale jeśli wybierzecie większą, to wiadomo, że z automatu i więcej liści i proponuję też więcej kwiatków zrobić, żeby jednak dość wypełnić tą ramkę, żeby nie była pusta. Słuchajcie, no to jest przyklejanie, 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 więc ja może zaraz do Was wrócę. No dobrze, ja już ten pierwszy okrąg mam zrobiony. Teraz sobie powypełniam jeszcze tutaj, gdzieniegdzie, żeby mi nie było widać tej ramki od środka. I jeszcze kilka. Dobra, co robimy dalej? Tak, tym razem będzie stroik ze zniczem. Ja sobie przykleję tylko tą podstawkę, bo na nią sobie później nałożę znicz. Tylko nie będę jej dawać na środku, tylko chciałam tak na boku ją dać. Przyklejam ją sobie.
I tutaj z tej strony dociskam. I wypełniam sobie tutaj ten, ten obszar, na którym znicza nie ma. Przyklejam liście. No jak widzicie, tutaj naprawdę no nie ma jakiejś trudności. Tu wszystko, wiecie, tak, że tak powiem, naturalnie wychodzi. Płatek się dokleja, dokleja, dokleja i ta kompozycja po prostu sama się tworzy. Nie wiem jak wy, ja uwielbiam po prostu jak, jak patrzę na te wszystkie kwiaty ze wstążki. Wstążka, wiecie, no ma taki połysk i no dla mnie te kwiaty ze wstążki są po prostu mega. A jeśli ktoś z Was robił te płatki, to wie, że one się robią bardzo szybko. Także zrobić taką ilość to też nie schodzi kto wie jak długo. A tak jak Wam mówiłam, ja je sobie robię przy okazji, jak coś oglądam albo czegoś słucham. Przyjemne z pożytecznym. Wstawiam sobie tutaj ten mój znicz. I teraz słuchajcie, dodaję kwiaty, nic prostszego, sobie tylko sprawdzam wcześniej, jak je ułożyć, żeby, żeby to miało ręce i nogi przed przyklejeniem. Ja bym zrobiła coś takiego. Z racji tego, że tutaj, żeby tego znicza tak, wiecie, całkiem nie zasłaniać. I od razu kleję. No i zobaczcie, czyż to nie wygląda ładnie? Taki prosty, a według mnie bardzo efektowny stroik. No zobaczcie sami. Taki inny niż wszystkie, prawda? No, tak mi się przynajmniej wydaje. No, ja takiego stroika nigdzie nigdy nie widziałam. Według mnie fajny. Inny, dość oryginalny, a co najważniejsze, nie kosztuje milionów, bo tutaj jest zaledwie kilka złotych plus znicz, plus ramka. No ramka to też nie są kto wie jakie pieniądze, także tanim kosztem możemy zrobić taki oto stroik. Mam nadzieję, że Wam się spodoba i y, może podobne zrobicie. Życzę powodzenia w tworzeniu i mam <laughs> nadzieję do zobaczenia za tydzień. Pa!